W poprzednim odcinku widzieliśmy szybki montaż stropu z płyt stropowych Ytong. Kolejne palety bloczków czekają na wykonanie ścian kolankowych i szczytowych. Powierzchnia stropu jest równa i gładka, dlatego pierwsza warstwa ścian na piętrze może być murowana na zaprawie cienkospojnowej. Pan Adam Łazowski jak zwykle muruje czysto i precyzyjnie. W bloczkach Ytong bardzo łatwo wycina się otwory, w których zamurujemy szpilki do mocowania murłaty. Tydzień później trwają prace przy konstrukcji więźby dachowej. Państwo gorczowscy dobrze trafili. Ekipa jest młoda, ale wykwalifikowana i dobrze zorganizowana. Dom jest wreszcie zadaszony. To oznacza, że prace instalacyjne i wykończeniowe w środku będzie można prowadzić bez względu na pogodę. Tym bardziej, że okna przyjadą już niedługo i będziemy mieli stan surowy zamknięty. Projekt rozkładu pomieszczeń okazał się całkiem dobry.
W projekcie dokonaliśmy tylko jednej zmiany, że nie ma jednej ściany działowej, a wszystko jest zgodnie z projektem, tak jak miało być.
Jak widać, zastosowano nadproża systemowe Ytong oraz system kominowy Schiedla. W następnym odcinku pokażemy, jak państwo gorczowscy samodzielnie układają styropian przed wylaniem posadzek.